Cześć, Alusie, z tej strony Elis i witam Was w, chciałam powiedzieć w kolejnym, ale to jest pierwszy odcinek tego typu na moim kanale, czyli chciałabym zobaczyć z Wami na żywo zwiastun dodatku. Na żywo dla mnie, ponieważ ja nie widziałam tego zwiastuna jeszcze, bo miałam bardzo intensywny grobing, więc nadrabiam zaległości teraz. Jest dwie minuty trzydzieści siedem sekund, mam nadzieję, że wyciągniemy z tego ile się da. I jestem bardzo ciekawa, co to jest, bo nie widziałam tego wcześniej, więc zaczynamy i mam nadzieję, że to będzie bardzo fajny dodatek. Tematykę już znam, ponieważ widzę sam tytuł i to mi wystarczy. I kto kiedykolwiek miał coś wspólnego z rynkiem nieruchomości, ten się w cyrku nie śmieje. I mam nadzieję, że nie obudzi to naszych jakichś demonów przeszłości. <laughs> Ktokolwiek kupował, wynajmował, sprzedawał, to wie, o czym będę mówić. No cóż, zobaczmy zatem, co przyszykowali dla nas twórcy. Nowe miasto, tak? Już widzimy nowe miasto, że się pojawi, dosyć takie kolorowe, różnorodne. O, czyli będzie gdzieś klimat Azji chyba, takiej bardziej południowej. E, Pauzę sobie zrobię, pauzę, poczekajcie. Tu, tak, moim zdaniem jest to nawiązanie do Azji Południowej, może jakaś Tajlandia, może, nie wiem, Wietnam, w każdym razie Indonezja, w każdym razie te południowe części Azji, czyli wracamy na wschód. <laughs> I, no i super, spoko, mi się to podoba, ja lubię te, takie klimaty. Patrzymy dalej. Ale ładny domek, mam nadzieję, że takie będą w grze. Rokaja Rockside. Czy jest to nazwa tego budynku, czy jest to nazwa jakiegoś twórcy? Powiem wam, że ja nie mam pojęcia. Ojej, ale tu mam napisy włączone, to mi jest niepotrzebne. Okej. Tenant. Poczekajcie, tenant, czyli najemca, tak? To jest osoba, która wynajmuje nam mieszkanie, czy my od niej wynajmujemy? Ja mam zawsze problem. Wynaje- najemca i wynajmujący. Najemca to jest chyba osoba, która wynajmuje od kogoś, a wynajmujący to jest osoba, która wynajmuje komuś, prawda? Nie wiem, zawsze to mylę. Ale będzie może coś w stylu The Sims dwa, osiedlowe życie, coś, te, coś takiego. Super. Okej, tu się coś psuje, tutaj ktoś jest zły. O, mamy jakieś nowe rzeczy, nowe potrawy na pewno wejdą. Ej, to będzie przecież maszyna do gotowania ryżu. To, prawda? To będziemy mogli chyba gotować ryż, a to będzie być może jakiś nowy y, do herbaty. Kubek kolorowy z jakimś jednorożcem, więc być może będą kolorowe kubki też dla dzieci. Nowe potrawy tutaj widzę. Tu jakieś sajgonki, coś takiego podobnego. I jakieś inne, inne napoje chyba, bo tu mamy jakieś y, kola z lodem, tu jakaś, nie wiem, kawa.
Okej, zobaczymy dalej, co jest. Tak, azjatyckie klimaty, cały czas wystrój w tym klimacie. No i głośni sąsiedzi. Tu na klatce, oho. Mamy jakiegoś kowboja. Co tu mamy? Nic takiego nowego nie wyczaiłam, tylko to, że miał burdel w domu. Dobra, piętnasta trzydzieści osiem. Piwnica. Zdecydowanie piwnica. No i głośni sąsiedzi ponownie. Co się dzieje po południu? Pod wieczór. Okej, mamy jakiś targ chyba i rynek, puszczanie lampionów. Tak, będzie można pewnie puszczać lampiony. E, będzie można być może kupować składniki gdzieś na jakimś takim lokalnym ryneczku. Czyli tak w sumie właśnie azjatycko, prawda? Oni tak mają. Nigdy nie byłam w Azji w sumie, więc nie wiem, nie będę się tak wypowiadać, ale wydaje mi się, że mają dużo takich właśnie stanowisk, gdzie można na świeżo kupić jakieś warzywa, owoce i inne tego typu rzeczy. Tak, tu są jakieś wyroby, jakieś łańcuszki. Okej, czyli będzie można chyba kupować na ulicy i sprzedawać na ulicy. Tu pani Snooper, tak? Oj. Ach, czyli będzie włamywacz? Tak jest. Chyba będzie powrót złodzieja. Będzie powrót złodzieja. No, po tylu latach wielki czas. Patrzcie, toaleta. Taka, której Europie nie ma. Czyli to jest faktycznie już idziemy w kierunku wschodnim, jeśli chodzi o toaletę. To jest ciekawe, bo to w sumie zawsze wszędzie toalety były typowo europejskie, można powiedzieć. A tu mamy już ukłon w drugą stronę. O Jezus, czy, czy będzie można umrzeć od grzyba? Nowy rodzaj śmierci wchodzi, czyli rodzaj, czyli rodzaj śmierci od prawdopodobnie jakiejś pleśni bądź grzybów. I to jakiś zombiak nam może będzie z tego, to wie. Okej, jest impreza na basenie, taka impreza na dachu dla wszystkich mieszkańców. Okej, to jakieś deale. O, i mamy też tak, grafku, jakieś kulki. No, słuchajcie, koniec tego zwiastunu. Czy coś wiemy dużo? Wiemy na pewno, że będziemy mogli wynajmować mieszkanie. Get busy. siódmego grudnia, czyli za nieco ponad miesiąc wejdzie nowy dodatek. O, Quick Treats Grill, czyli będziemy mogli, jeśli kupimy sobie w przedsprzedaży, do osiemnastego właściwie, to dostaniemy albo grill, grilla, w sensie dostaniemy grill, dostaniemy, o, ładny taki mm, parasol, baldachim chciałam powiedzieć, no i taki kosz z owocami. Ten grill godny uwagi, a reszta takie, wiecie, pierdółki, nie? Ale faktycznie tak, jest to coś nowego. I cóż ja mogę powiedzieć na, tem, na ten temat w tak krótkim filmiku? Na pewno będziemy mogli wynajmować mieszkanie i być może będą problemy też z innymi e, mieszkańcami. Ciekawa jestem, czy będziemy mogli budować sami sobie takie mieszkanie. Pewnie tak. Pewnie w końcu będą mogły być bloki. Więc tutaj mamy od razu w głowie The Sims dwa Osiedlowe Życie, gdzie można było w takim bloku mieszkać i to był mój ulubiony dodatek The Sims dwa.
Więc ja się bardzo cieszę, że to wchodzi. Jaką mam jeszcze nadzieję, to to, że będzie można być nie tylko takim właścicielem kamienicy, bloku, mieszkań, ale również, że będziemy mogli my wynajmować mieszkanie. No bo gdybyśmy byli tylko właścicielem, to trochę się to mija z celem. I mam nadzieję, że tutaj też mnie nie rozczarują twórcy, że będzie można mieszkać, e, mieszkać jako mieszkaniec, jako wynajmujący i jako ten cały właściciel bloku. E, bo no, to by miało największy sens. Jeśli tego nie będzie, no to dodatek będzie już u mnie raczej z tych może wyższych not od razu w dół, nie? Więc zobaczymy. I na razie jestem nie jakoś super podekscytowana, ale na pewno z przyjemnością ogram ten dodatek. Nie zachwyciło mnie nic, żebym tak naprawdę za tym dodatkiem bardzo czekała. No tylko te mieszkania tak naprawdę w blokach i tak dalej, trochę inne niż w San Myshuno, co jest na pewno dużym plusem. Nowa, nowa miejscówka też na pewno będzie na plus, no bo jednak ja lubię różnorodność i ta różnorodność myślę, że jest coraz bardziej taka zapewniona przez twórców, czyli że nie idą tylko w klimaty europejskie, amerykańskie, a faktycznie tak bardziej kultura całego świata. Brakuje mi trochę afrykańskich klimatów, powiem Wam szczerze, brakuje mi afrykańskich klimatów, ale może jeszcze się doczekamy, bo tak, to reszta, no co, wiemy, że będziemy mieć pewnie maszynę do gotowania ryżu, wiemy, że będziemy mieć prawdopodobnie jakieś stoiska w mieście do kupienia różnych rzeczy, jakieś puszczanie lampionów, a tak, no to co? Głównie problemy pewnie ze współmieszkańcami. To będzie główny dodatek. No i oczywiście powrót złodzieja w końcu. Ale ten złodziej wyglądał mało złodziejsko. Może właśnie to dobrze, bo jest tak to niepozornie i być może nasz sim będzie mógł zostać, no normalnie mówiąc, no okantowany, oszukany, okradziony ze wszystkich oszczędności. Czyli co? Ja na razie czekam na ten dodatek. Nie jestem bardzo, bardzo podekscytowana, ale na pewno będę zadowolona, kiedy będę mogła pograć w niego i, i, i pokazać go, zarówno sobie, jak i Wam. Ograć go zwyczajnie w świecie, no rzecz mówiąc. No i cóż, jakie macie Wy skojarzenia z tym dodatkiem? Jakie macie mm, nadzieje z tym dodatkiem? Jakie macie obawy może? Ja się boję, że tutaj tak fajnie pokazali, a z tymi mieszkańcami to wyjdzie jak wyjdzie, czyli mam nadzieję, że będzie tak jak w osiedlowym życiu, czyli ja pukam do drzwi i ja mogę instant wejść do sąsiada, a nie mieć okna ładowania. Tego oczekuję. Jeśli tego nie będzie, to będę nieco rozczarowana. No ale to zobaczymy dopiero za miesiąc. Ja Wam bardzo dziękuję. Napiszcie w komentarzach Wasze wrażenia. Dzięki. Cześć.